Pragnę gorąco i serdecznie powitać wszystkich przybyłych na dzisiejsze gminne Święto Plonów, święto dziękczynienia i radości.
Sekretarzu gminy, przyjmij ten pachnący i świeży chleb z mąki z tegorocznych zbiorów. Krójcie go i dzielcie. Nie za dużo, nie za mało, tak żeby go dla wszystkich stało.
Za piękną pogodę, za piękną pogodę będziemy dziękowali. Starostowie dzisiaj są bardzo wzruszeni, bo dostojną funkcję, bo dostojną funkcję dziś są obdarzeni. A żoneczka Janka w Wierzbinie pracuje i swemu mężowi zawsze adoruje. Państwo Kozicowie są bardzo wzruszeni, do odbioru wieńca dziś są zaproszeni. Swoim gospodarstwem dobrze zarządzałeś, po trzydziestu latach synowi oddałeś. Na Koziej ulicy pan Michalski mieszka, już drugą kadencję, już drugą kadencję sołtys Golejewka. Kiedyś to do pracy dojeżdżał rowerkiem, teraz swoim pieskiem, teraz swoim pieskiem chodzi już spacerkiem. Sław Macieja w ciesielstwie pracuje. Po pracy to bydła, po pracy to bydła trzody dopilnuje. Lasek w Podborowie, Wieprzykowie mieszkają, duże gospodarstwo po rodzicach mają. Pan Mariusz Zaradny maszyny kupuje i innym rolnikom usługi serwuje. Mazurkowie Dom wybudowali i z całą rodziną wspólnie zamieszkali. Bydło opasowe pan Sławek hoduje, handlem maszynami jeszcze się zajmuje. W całym Smorowie ptaszki nam śpiewają, że dziś kaczorowie, że dziś kaczorowie wieniec odbierają. Gospodyni Ewa dobrze się sprawuje, całe gospodarstwo, całe gospodarstwo przecież dopilnuje. Panu Marcinowi dzisiaj też śpiewamy. Na gminnych dożynkach, na gminnych dożynkach wieniec mu wręczamy. Stara się o hojną, w radzie zasiaduje i nową oborę, i nową oborę budować planuje. Roman kuźnia z miecią, że świnki hodują, o tym wszyscy wiedzą. Bardzo pracowici, o obejście dbają. Na swoim podwórku ładny skwerek mają. Pan Michał Wawrzyniak, sołtys Pakosławia, jest młody, zaradny, więc na młodych stawia. Za wodociągami z rodziną mieszkają, w gospodarstwie ojca jeszcze wciąż pracują. Stachowscy mają pola wąskie, jak swoje poorzą, jak swoje poorzą, orzą dolnośląskie. Pan Konrad z swą żoną zawsze się dogada, rano wcześnie wstaje, rano wcześnie wstaje, przebudzi sąsiada. Paweł Sierpowski też wieniec odbiera. Szczęśliwy, radosny, Szczęśliwy, radosny, a tu kawalera. Na rodziców włościa rok jest gospodarzem. I młodym sołtysem, i młodym sołtysem w wiosce swój włodarzem. Tam na skraju gminy Snelowie mieszkają, na grzyby do lasu to też blisko mają. Bydłem opasowym wspólnie się zajmują, jak na słabe grunty dobrze prosperują. Zenon Jankowiak to gospodarz młody, do odbioru wieńca także jest gotowy. Wzrostem Pniewa rodem, w Ostrobudkach został, bo po swoim wujku gospodarstwo dostał. Złotóweczki zbiera, trochę kombinuje, maszyny rolnicze czasem reperuje.